Siostra moja w dwudziestym roku okazało się podczas, podczas zwykłych badań, podczas y, zmieniała pracę i badania, podczas badań okresowych okazało się, że cierpi na chorobę, na, na białaczkę. Wcześniej nie było żadnych objawów, nikt nie chorował. No i się okazuje, w momencie choroba tak postępowała. Na początku, jak nam o tym powiedziała, myśleliśmy, że może coś źle odczytała, jakieś informacje, może jakiś błąd. No okazało się, że, że tak, że no jest chora. No i sytuacja była bardzo trudna. Po wyniszczającej chemioterapii okazało się, że, że wróciła do zdrowia, no i wydawało się, że jest dobrze. Po około pół roku okazało się, że choroba wróciła z podwójną siłą, no i wtedy już była potrzebny przeszczep szpiku. No i tutaj ukłony wielkie do Fundacji D K M S, no bo zostało to zorganizowane na wysokim poziomie. No, obecnie siostra jest po dwa lata już przeszło po przeszczepie. Dawcą szpiku dla mojej starszej siostry został mój młodszy brat. Akurat się tak złożyło, że dwoje z moich rodzeństwa mogło być dawcą przeszczepu. Ja, ja ze względu na to, że nie byłem zgodny z, genetycznie z moją siostrą, no to nie mogłem zostać jej dawcą. Natomiast ja w fundacji rzeczywi-, przepraszam, potencjalnym dawcą zostałem w dwudziestym roku, dokładniej w czerwcu. No i trzy lata później zadzwoniono do mnie z fundacji, czy podtrzymuję tą decyzję pierwotną i czy zdecydowałbym się na to, żeby oddać komuś swój szpik, że znaleźli tego bliźniaka genetycznego. Oczywiście zgodziłem się, mając w głowie no, historię z domu rodzinnego, no wiedziałem, że no, nie mogę zawieść i, no i tak się stało. Krótkie badania, po czym okazało się, że jak najbardziej mogę przystąpić do tego programu. I wtedy zostałem skierowany na bardziej już szczegółowe badania już we Wrocławiu. No i to uważam też na plus, bo masa badań przy wykwalifikowanych ludziach, no to jest pozytywny też tego no, obraz. No i zostałem już faktycznym dawcą szpiku, bo dwudziestego listopada oddałem Komórki dla osoby, no nie znam osoby, ale zostały mi udzielone informacje tylko kraj biorcy, z którego pochodzi, przybliżony wiek, płeć i, i tyle na tą sprawę informacji. Dlatego zachęcam osoby, żeby zapisywały się do fundacji i jeżeli mamy możliwość, a tak jak tutaj w haśle przewodnim fundacji napisane jest, mamy to w genach, no to myślę, że nie stoi nic na przeszkodzie. Także dziękuję wszystkim, którzy by się zdecydowali na to, żeby zapisać się i, i do, do fundacji, żeby być tym potencjalnym dawcą, a wtedy osobom prowadzącym leczenie jest zdecydowanie lepiej, bo mają większy wachlarz możliwości dobrania tego bliźniaka genetycznego. Dziękuję.